Siemanko, z tej strony Bartek. To kolejny odcinek z KeyDropa. Wbijajcie do linku w opisie. Tam będzie link, z którego będziecie przykrywa starą stronę, z którego wejdziecie, to będzie dwa siedemnaście na start i tam chyba trzy procent przy doładowaniu. Więcej. Możecie też dzienny bonus otwierać, ja już otwierałem się, także nie mogę. Co mamy tu? Będziemy próbowali. Mamy siedem dyszek dzisiaj. Nie wiem, popróbujemy coś. Spróbujemy na razie od najtańszej. Ło, ale się zmienił KeyDrop, ty. No dawno tu nie byłem. Nic, lecimy po dwie. Daliśmy jedenaście, dostaniemy czternaście, dobra. Open again. Ile? No, na plus jak na razie. Gdzie jest muzyczka? Nie jest za głośno. Chociaż nie, no raczej powinno być. O kurde, jakiś typ. Kurwa, trzy osiemnaście. Nie dzwoń mi tu. Mm. Co tu teraz możemy? Weźmiemy sobie sexy. dwadzieścia trzy zików za dwie. No Jezus Maria. Dobra, mamy osiemnaście czterdzieści. Mm, weźmiemy jeszcze z tych, spróbujemy sobie otwierać parę i pójdziemy na upgrader zaraz. Pokażę wam, jak to działa mniej więcej. Mm. Trochę mało, trochę mało. Mm, na zero. A nie mam siana już na tyle, dobra, to otwieramy jedno. Mm, tani będzie. E, nie, dwa sześćdziesiąt jeden, nie tak źle, dobra. Idziemy sobie na upgrader. No mamy małe skinów, o, parę jest. Spróbujemy z tych dwóch sobie skleić na przykład tego P M A. Dam na to drugą stronę i zobaczymy. O. Siądzie, siądzie, mamy to. Jest zajebiście. Pierwszy upgrade siadł, dobra. Mm. Weźmiemy dwa. Spróbujemy, spróbujemy sobie na przykład na No dygielka takiego, bo czemu by nie. I teraz znowu zmieniamy stronę. Zobaczymy, czterdzieści procent, może siądzie. Oj, ja już widzę, że nie siądzie. Aj, aj, no. <clears throat> Dobra. Hmm. Będę lepszy pojedynce, może będzie lepiej. No spokojnie. Tamten digiel.
Tak, masz mój telefon?
Nie, nagrywam jak coś. Cicho. No, już. Mm. Dobra, zostawiam na tej stronie. Mm. Siądzie, siądzie, siądzie. Czekajcie, tu muszę Pikacza puścić. Zyskał cisza, spróbujemy zrobić. Może, może. Spika takiego spróbujemy. O, chyba nie siądzie, strzeli. Hmm. Dobra, trzy dwadzieścia, to próbujemy sobie na przykład z tego zrobić, zrobić, zrobić. Hmm. Emeczkę na przykład spróbujemy. trzydzieści osiem procent, mało trochę. Nie, spróbujemy. O, nie siądzie chyba, a może? Nie, siądzie, siądzie. Stój, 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 stój. Dobra. Jest git. Mamy, odznaczamy. Dobra, od penika. Mm. Daj mi, daj mi. Co ja tu mam? Uspa nie mam. Jakiś brzydki stan. Nie spróbujemy jeszcze raz na tę stronę. Oj, oj. Mm. Przestrzeliło. Mm. Daj takiego uspa, zrobimy. Siedzi, siedzi. Mm, daj mi tę wupkę. Z tej wupki spróbujemy, spróbujemy sobie zrobić... Hmm, jakiegoś Stevena takiego? czterdzieści jeden procent. Nie spróbujemy jeszcze raz na tą samą stronę. Ale już ja widzę, że nie siądzie. Chociaż może nie, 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 siedzi. Dobra.
No nieźle, czekaj, ile mamy w... tutaj? sześćdziesiąt dziewięć, no to jesteśmy, no złotówkę na plus z tego wszystkiego. Spróbuję sobie jeszcze jednego skina. Najwyżej sprzedam resztę. Mm. I weźmiemy, weźmiemy sobie. No, no, no. Ktoś mi tu muzykę wyłączył, nie wiem, o co tu chodzi. Przynieśli mi tu mojego śmitka. Mm. sześć złotych spróbujemy sobie na przykład zrobić takiego Glocka. Nic, spróbujemy na tą stronę. Oj, przestrzeli. Chociaż może... Aj, aj, mało brakowało. Mm. Dobra, ile mam? Mamy chociaż sześć dyszek? No, sześćdziesiąt trzy. Dobra. Mm. Daj, może takiego uspa spróbujemy. Na tą stronę, na to, na to. Hmm. Dajmy na to. Spróbujmy. Oj, oj. Kurde no. Prześcieliło. Dobra. Yy, spróbujemy sobie zrobić. Nic, spróbujemy z pięć siedem na tego zrobić coś. Na przykład, na przykład takiego gloczka spróbujemy. Tylko proszę, niech siądzie. Siądzie, siądzie, dobra. Gloczkę odznaczamy. Spróbujemy teraz z tego zrobić. Na przykład mm, digielka takiego. Tylko próbujemy jeszcze raz na samą stronę. No i chyba siedzi. Tak, mamy to. Dobra, mamy to. Z tego spróbujemy sobie... Mm, może, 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 może. Tu, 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 tu. Takiego uspika. No bo dodam te dwa skiny.
Tak można zaryzykować trochę. No, spróbuję sobie takie M P siedem zrobić. Damy na tą stronę teraz. I mamy to. Bardzo pięknie. To mi się podoba bardzo. Tu weźmiemy sobie teraz tego pięć wynika. Zrobimy na no, taką pompkę może. Kurde, nie zmieniać, zmieniać. Ciul, zmienimy stronkę. O, ale mam wyczucie. Dobrze zmieniłem. Mm. Siadło, siadło. I dobra, z tej emeczki spróbujemy, co tu mam. Mam takie giwery, karabiny. Może taką emeczkę Griffin? Spróbował. Sobie wypłacił może. Ale próbuję jeszcze raz na tą samą stronę. Aj, aj, ciągnij, ciągnij, aj. No nie pykło, no. Ale i tak mam stówkę, także jest ładnie. Ja zaczynałem mając siedem dych. Także jest pięknie. Także w sumie tym akcentem kończymy. Zapraszam was do opisu po ten link. Bo tam macie dwa siedemnaście na start. I dwa albo trzy procent przy doładowaniu. Im więcej osób skorzysta z tego linku, to będę później więcej procent przy doładowaniu. Dziękuję, siemano, nara.